Zdupping!
Ciuchu, ciuchu, kałożercy, pociąg Kima po was pędzi.
Kiedy kazał sobie wypolerować głowę, inaczej sobie to wyobrażałem.
Cicho bądź i wycieraj tego koronawirusa, bo się połapią.
Elo, biedaki, tłumacz.
Mach. Pan Kim was wita.
<laughs> Tak.
Wiwat Kim Jong-un, nasz zbawca i nowy władca!
Uwaga, teraz jestem ojcem chrzestnym. <laughs> Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
Witaj, królu.
Królu Kim, to są okruchy z popielonych kości wrogów Polski. Sandberga, Biedronia i Kingi Rusin. Zjesz je, przejmiesz ich siłę.
W chuj dobre.
Do tego Joanna Lichocka zostanie pana nałożnicą.
Chuj z nią.
Panie Kim, nie może pan wziąć całej Polski.
Dokładnie, musi coś zostać Putinowi. Dobra, słuchajcie, ja na pewno wezmę sobie czeladź.
Pisu, pisu.
Mini Mike mi notuje, nie?
Pisu, pisu.
A wujek ma zostać sołtysem Międzyrzecza. Ten. Dobra, leszcze, ścigamy się. Kto ostatni, ten w obozie pracy? <laughs> No, szybko, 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 go, go, go. O, gratuluję, wy dwaj pracujecie dalej dla mnie. O, za dużo margaryny. O, kogo ja widzę?
Siema!
Serwusik!
Eluwina Kim, ja biorę Wałbrzych.
Dobra, ale ja bukuję Kluczbork.
No dobra, niech ci będzie. I tak tam jebie.
To akurat ja.
<laughs> Dobra, co z Warszawą?
Ja biorę Arkadię.
Kurde, moja ulubiona. Okej, to ja biorę Złote Tarasy, ale bez bezdomnych.
Dobra. Aha.
Tutaj są.
Okej, ty będziesz burmistrzem Tczewa.
A, daj łapę.
Ja je sobie robię.
No siema, Kim?
Ty Bochni,
Kim?
Dzień dobry.
ty
Kim?
Dzień dobry.
Lubina, ty będziesz Białowieży, ty Sarajewa, ty będziesz...
Kim? Jak to Sarajewa? Tego nie ma w Polsce.
Spokojnie, spokojnie, będzie. Jeśli dasz mi tego Yao Minga.
O, z dziką przyjemnością i honorem to zrobię.
A bierz se go.
No i dogadane.
No to teraz ja. To prezydent Włocławka.
Mhm.
Anwil!
Znam, znam.
Sołtys Międzyrzecza.
Wiadomo, wujas, co?
Burmistrzyni Hebzie Pętla.
Przykro mi. Dobrze godo.
A to będzie prezydent Olsztyna.
Serwus.
No ale to w sumie Niemcy.
I chuj. Yao Ming, idziemy grać w kosza. Tam. Tup, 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 tup.
Ej, a może chcesz jeszcze mini Majka do kompletu?
A jebać go.
<laughs> O, no nieźle.
Siadaj.
No dobra.
Dokonamy teraz oficjalnego rozbioru terytorialnego.
Siad.
Dawaj mapę miast. Wyszków. Nie potrzebuję Wyszkowa ani żadnych miast na Wysz i wszystkie oddaję mojemu koledze z Korei oraz kod na Fortnite'a. Łódź. Oddaję też, ale zostawiam sobie Piotrkowską.
<laughs> Sprytne.
Pisu, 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 pisu.
W takim razie ja oddaję Podkarpacie, ale za to zabieram całe Podhale. Tam zrobimy obóz i aquapark jednocześnie. Do tego chciałbym połączyć Tyrolką Giewont z Rysami i mocno apelowałbym o całkowite zniszczenie Sosnowca. Dla naszego wspólnego dobra.
Panie prezydencie, na znak zgody niech pan pomacha stópkami.
No kurwa proste, że tak.
<laughs> O, no.
Ej, odsuńcie się, prezydent macha stópkami. Dobra, Kim, słuchaj, musimy zdecydować, kto zabiera relikwie świętego Wojciecha. Tylko jedna z nich jest prawdziwa, a reszta to pułapki, które wybuchają gównem, jak je tak podniesiesz. I chyba ta jest prawdziwa.
O.
Nie, dobra, nie dotykam, bo jeszcze się upierdolę.
No.
Ble. Jest też Szczerbiec.
Ha.
Jagiełło zabił nim wszystkich krzyżaków.
O. O.
Ta, jest jeszcze zaschnięta krew Ulricha von Jungingena.
Chcę ten miecz i chcę nim dźgnąć tamtego gościa z szampanem.
O?
Rozumiecie? O. A co to?
A to moje, to mi wypadło taki fafluch z pępka.
O.
Mogę się zamienić za Radom. I to mi się podoba.
<laughs> Zgoda.
Dawaj mnie to.
O.
Słuchaj, mam też mastkę, mogę się wymienić za cały Białystok.
O. O, <laughs> dobra.
Panie Kim, mega się opłaca. W Białymstoku jest disco polo. Niech zabierają. Kolejny scyzoryk.
O, chciałbym taką trumienkę, jak umrę. Znaczy, nie dla mnie, ale na wszelki wypadek, jak mama Madzi.
Dobra, to teraz przeczytam wiersz. Polsko, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, jak cię tylko zdobędę, to się kurwa dowiem.
No to teraz mój. Na górze koronawirus, na dole cholera, a my się kochamy jak Polska i Północna Korea, czyli w chuj. No to cyk.
Cyk. No to grabulka, Kim, słuchaj, przemyślałem, wolę mini Majka.
Aha, dramat. Ha? A to bierz sobie obu.
Nie zawiodę pana, chociaż wcześniej pan powiedział, żeby mnie jebać. I dalej cię jebać. Słuchaj, jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia.
Ha.
Co zrobimy z tymi z wiejskiej, bo ja nie mam absolutnie żadnego pomysłu.
Wiem, wysadzić.
Znaczy ze stołków, tak?
Wysadzić.
Aha.
<laughs> Władek, pamiętasz co z tymi z wiejskiej?
Machu, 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 machu. Wysadzić, tak.
No, zo.
Mhm. Machu.
Widzimy się niedługo na granicy.
Machu. Klap, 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 klap,
Niech żyje Kim, wicecesarz Polskiej Republiki Koreańskiej!
O, ho, ho, ho.
Salut!
Kto by się spodziewał takiego przywitania.
Klap, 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 klap.
O, ale mnie lubią.
Tup, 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 tup.
No siema, elo, 3-2-0, Elowina.
Niech żyje Kim!
Fortnite! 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 A co my tu mamy?
O.
No za co mi jesteście wdzięczne?
Dziękujemy za przywiezienie Fortnite'a z Polski do Korei.
A ja dziękuję za przekazanie 2 miliardów na koreańską telewizję, a nie na onkologię.
Jak? Zrobiłem to, żebyś miała co oglądać w szpitalu po biopsji.
Another picture's coming, another picture make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and fight the night tonight.